Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Ci opisać trzy typy osobowości narcystycznej, na które możesz trafić, kiedy poznajesz kobiety, więc dobrze wyciągnąć z tego wnioski. Na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwszy typ osobowości narcystycznej to narcyzka oczywista, czyli kobieta, która pokazuje pewne swoje intymne części ciała, ubiera się dosyć skromnie, ubiera różne jaskrawe kolory, żeby przykuć swoją uwagę, różowy. No, jest to kobieta, która emanuje wręcz za bardzo swoją seksualnością i z pewnością nieraz widzisz takie dziewczyny na ulicy, które noszą zbyt krótkie spódniczki, zbyt obcisłe leginsy. No, na tej podstawie można wyciągnąć wnioski, że ta kobieta szuka męskiej uwagi. Często relacja z taką kobietą może polegać na tym, że ona właśnie udaje niedostępną, natomiast kiedy ją zdobędziesz, no to ona zachowuje się w taki sposób, że sama niby tutaj już angażuje się w relację, podkreślam niby, pokazuje wersję demonstracyjną, ale za chwilę się okazuje, że ona ma kilku atencjuszy, tych beta-orbiterów, którzy do niej piszą, którzy się do niej zalecają, a ona raz jednego przyciąga, raz drugiego odpycha. Kiedy trafiłeś na taką kobietę, bardzo charakterystyczne będzie to, że ona szuka tego dowartościowania się i niekoniecznie to musi być piękna dziewczyna, bo to może być dziewczyna, która co tydzień chodzi na solarium, używa wielu kremów do zmarszczek, silnego makijażu, bo jest strasznie dowartościowana i ona szuka tej męskiej uwagi. Na tej podstawie często możesz rozpoznać narcyza oczywistego, narcyzkę oczywistą i jest to kobieta, która w wielu przypadkach może w trakcie kłótni z tobą wybuchnąć złością, nienawiścią, agresją. Zazwyczaj ten typ kobiety jest bardziej ekstrawertyczny, czyli to jest kobieta taka bardziej żywiołowa, energiczna, może dużo mówić, ale przez to też wybuchowa. Dlatego uważaj, bo jak trafisz na taką kobietę, to pomimo tego, że ona cię tak przyciąga swoim seksapilem, wdziękiem, urodą, no to jak się nie dogadacie, potem się może okazać, że masz z nią duże problemy, bo jest agresywna, krzyczy na ciebie albo po prostu stosuje przemoc. Niestety, ale w wielu przypadkach tak to może wyglądać. Kolejny typ narcyzki to narcyzka ukryta. Jest to kobieta, która nie musi pokazywać, że ubiera się w jakieś tutaj krótkie spódniczki, czy pokazuje szeroko swój dekolt. Natomiast to może być kobieta, która chodzi w spodniach, ubiera się jak facet, skromnie. Wcale po niej nie widać, że ona ma jakieś tutaj problemy z samooceną i chce to nadrobić w sposób taki, że ubiera nagle się w drogie markowe ciuchy, czy pokazuje kawałek swojego ciała.
W tym przypadku wygląda to nieco inaczej. To może być bardziej skryta kobieta, to może być kobieta, która za dużo nie mówi, ale jak ją lepiej poznasz, to zauważasz, że ona jest bardzo taka zakompleksiona, zazdrosna, kontrolująca, cały czas wymaga od ciebie, żebyś spędzał z nią czas, żebyś z nią przebywał. Chcesz pojechać na siłownię, no to ona pisze do ciebie, że jest jej smutno, czyli skupia całą twoją uwagę na sobie. Jak to jest źle, jaka to jest smutna, czego jej brakuje i że to oczywiście wszystko twoja wina. Ulubioną strategią narcyza ukrytego jest pokazywanie postawy sierotki Marysi. Czyli taka kobieta po prostu często w twoich oczach wygląda jak taka ofiara, która no niestety jest przez ciebie skrzywdzona, czuje się przez ciebie źle i ty w ten sposób właśnie próbujesz ją ratować, próbujesz dla niej wszystko zrobić, poświęcić, a to się wszystko okazuje tak naprawdę pułapką, tak? Ciekawe jest to, że te kobiety często stosują taki specyficzny typ poczucia humoru w rozmowie. Taka kobieta może sobie z ciebie zażartować na przykład: o, to jeździsz Skodą, a nie Passatem, i widzisz, będzie czuć w tym taką ironię podszytą, no, poniżaniem, tak? Ona będzie chciała po prostu ci pokazać, że wcale nie jesteś taki fajny. Nawet jeśli, nie wiem, no masz nowy samochód, czy dobrze wyglądasz, to ci może powiedzieć nawet: ja nie lubię facetów, którzy chodzą na siłownię. To będzie kobieta, która pomimo tego, że jesteś obiektywnie wartościowym facetem, który sobie dobrze radzi, czy nawet dobrze wygląda, będzie chciała cię sprowadzić na dół. Przykładowo, jeśli powiesz takiej narcystce ukrytej, że masz dobrą pracę i lepiej zarabiasz, to ona ci powie, to nic takiego, chłopak mojej koleżanki ma własną firmę. Albo ci powie, no nie wiem, czy tak dobrze zarabiasz, masz 30 lat, jeszcze nawet sobie mieszkania nie kupiłeś. Czyli to będzie taka kobieta stosująca takie ironiczne poczucie humoru, podszyte taką złością, jakby chciała cię sprowadzić na dół, a nie tobie pogratulować, czy powiedzieć ci świetnie, zarabię jeszcze więcej, powinieneś sobie jeszcze lepiej poradzić w tym roku. Jeśli rozpoznasz narcystkę ukrytą, zweryfikujesz ten typ osobowości, to często on bywa nawet bardziej destrukcyjny niż ta pierwsza osobowość narcystyczna, narcyz oczywisty, dlatego że to wszystko jest takie niejasne na początku. To by się wydaje, że ta kobieta może nie ma złych intencji, że jest taka spokojna, wrażliwa, dobroduszna. I oczywiście jak ona pokazuje, że cierpi, bo do niej nie piszesz, czy tam nie odzywasz się, to dodatkowo się nakręcasz, angażujesz się psychicznie, uczuciowo, bo dochodzą do tego typu słów, myśli, jak ja mogę się tak źle zachowywać dla tej kobiety, przecież ona jest taka kochana faktycznie, to jest moja dziewczyna, powinienem o nią zadbać. I właśnie twoją atencją, uwagą, poświęceniem żywi się narcyz ukryty. Jeśli doprowadzisz do takiej sytuacji, że ta kobieta na siłę <laughs> wejdzie do twojej głowy i będziesz zbyt dużo o niej myślał, to się zaangażujesz, a potem się rozczarujesz, bo nie dostaniesz tego samego z wzajemnością, tylko dostajesz wtedy dużo chłodu, braku zainteresowania, takiej bezwzględności, także nie ma sensu się z taką kobietą wiązać. I tak jak mówię, często to nie będzie kobieta, która się ubiera idealnie w super ciuchy, odkrywające jej dekolt, tylko na ogół narcyz ukryty może się ubierać dosyć skromnie. Kolejny, trzeci typ narcyzki to jest narcyz często też oczywisty, ale to jest kobieta, która jest bardzo dominująca. Być może trafiłeś na taką kobietę, która wszystko wiedziała najlepiej, na wszystkim się znała, była zarozumiała, wścibska, nie wiem, poszedłeś z nią na zakupy gdzieś tam, to wykłócała się z ekspedientką, taki po prostu babochłop, tak? Jeśli trafisz na taką kobietę, no to ciężko z nią będzie też wytrzymać. No już chyba nie muszę ci mówić o tym, że nie będziesz miał prawa głosu w tej relacji, tylko ona będzie tobą zarządzać, kiedy ty masz czas, a kiedy nie. No i tutaj przy tym typie kobiety bardzo charakterystyczne jest to, że jest ona wysoce agresywna słownie, fizycznie. No oczywiście no wszystkie typy narcyzek są agresywne, ale akurat ten typ kobiety jest najbardziej agresywny z uwagi na jej duży poziom tej męskiej energii. Z taką kobietą bardzo trudno stworzyć relację, związek, ale ona bardzo szybko i łatwo zbuduje w twojej głowie syndrom sztokholmski, no bo wystarczy, że na przykład się z nią pokłócisz, uderzy cię w twarz, odepchnie, zwyzywa cię, ty cierpisz, ale za chwilę jakby brakuje ci tych emocji i chcesz znowu do niej wrócić. Niestety na ogół związek z taką kobietą kończy się źle. No już nie wspomnę o tym, że często ten typ kobiety wypija duże ilości alkoholu, ma różne problemy z używkami, czy też oczywiście stawia na tym, żeby górować nad facetem, żeby go dominować, żeby go tresować, ale w taki bezpośredni, ostry sposób. Także uważaj, bo szkoda życia na takie kobiety. Jeśli zauważyłeś, że poznałeś kobietę, która jest jednym z tych trzech typów, to nie warto się angażować, bo taki związek naprawdę się może skończyć bolesną porażką i potem nie będziesz potrafił odbudować swojego poczucia wartości w dalszym etapie swojego życia. Niestety, tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać pakiet 4 moich kursów aż 68% taniej. Polecam promocja.uwodzeniewdzień.pl.
Niemiły facet, generator orgazmów, czyli jak silnie doprowadzać kobiety do szczytowania, jak z koleżanki zrobić twoją dziewczynę i ten najnowszy kurs, jak poznawać kobiety na ulicy, promocja.uwodzeniewdzień.pl do dzisiaj do północy. Pobierz sobie to wszystko w dużo niższej cenie, a zobaczysz, co to znaczy mieć konkretne efekty z kobietami. Już żadna kobieta ci nie powie, że jesteś za miły, nie zostawi cię, nie oszuka i staniesz się naprawdę atrakcyjnym mężczyzną, który podnieca każdą kobietę. Pobierz, korzystaj, bo dzisiaj o północy kasuję tą stronę. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź pod spodem, póki masz na to czas i pobierz to wszystko w dużo niższej cenie. Obiecuję, że będziesz zachwycony efektami, jakie uzyskasz po zastosowaniu tego typu wiedzy. Polecam, korzystaj.